Witajcie moi drodzy widzowie. Dzisiaj chciałbym się pochwalić z wygraną w zdrapce Playbox siedem za trzydzieści złotych. Jak wiecie, zdrapka miała być przeznaczona na nagranie odcinka. Po długo już nie wrzucałem na YouTube odcinki ze zdrapkami. No i oczywiście się nie powstrzymałem, żeby nie zdrapać. Zdrapałem tą zdrapkę od razu jak kupiłem. I zobaczcie sami, co mi się udało w tej zdrapce wygrać. Tu było piętnaście, tu mi wpadło dziesięć złotych. Tutaj, gdzie była siódemka, też wpadła mi dziesięć. Tutaj dziesięć. Na y, kolejnej stronie tej zdrapce tu też dziesięć złotych. Wtedy wpadło tu, gdzie były lustra, też dziesięć złotych. Wtedy tutaj, gdzie były perły, jest dziesięć złotych, pierścionek też dziesięć złotych, korona dziesięć złotych, monety dziesięć złotych. Także ogólnie udało mi się w tej zdrapce wygrać sto złotych. Jest to siódmy stopień wygrania. Także podsumowując, na, na zdrapkę wydałem trzydzieści, a sto złotych udało mi się wygrać. Czyli jestem siedemdziesiąt złotych na plusie. Także co moi drodzy, jeśli wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie stawić łapki w górę oraz subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć.